Szczęść Boże, witam serdecznie w kolejnym dniu naszych rekolekcji Kalendarz Adwentowy. Moi drodzy, ponownie bardzo Wam dziękuję za Wasze komentarze, za wszystkie intencje, w których prosicie o modlitwę. Ja, tak jak każdego dnia, pomodliłem się w Waszych intencjach, pomodliłem się za Was na modlitwie różańcowej. I teraz z tych osób wylosuję kogoś, do kogo trafi to, co jest ukryte w paczce, w torebce numer osiemnaście. Tak więc zapraszam do losowania. Uwaga, uwaga. Pani Justyna Lech. Gratuluję. Postaram się z Panią jak najszybciej skontaktować. Zatem sprawdzamy, co kryje się w paczce numer osiemnaście. A w tej paczce mamy taką książkę, ale o co chodzi? Pytania o wiarę i Kościół. Gratuluję. Oraz, oraz krówki papieskie Sanktuarium Świętego Jana Pawła drugiego w Krośnie. Gratuluję. Dlaczego dzisiaj mamy motyw tej książeczki? Posłuchajmy fragmentu Ewangelii. Jan przywołał do siebie dwóch spośród swoich uczniów i posłał ich do Jezusa z zapytaniem: czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? Gdy ludzie ci zjawili się u Jezusa, rzekli: Jan Chrzciciel przysyła nas do Ciebie z zapytaniem, czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? Na podstawie tej Ewangelii, tego fragmentu możemy zauważyć, że Jan Chrzciciel szukał odpowiedzi. Jan Chrzciciel był prorokiem. Boży Duch prowadził go i ukazywał mu wiele ważnych spraw. Ale mimo to w swojej pokorze święty Jan Chrzciciel nie bał się wysłać swoich uczniów do Chrystusa, aby zapytać go, czy jest tym, na kogo wszyscy czekają. Zatem u świętego Jana przez to pytanie można zauważyć dążenie do prawdy ostatecznej, do prawdy najważniejszej.
I mamy tę książeczkę, ale o co chodzi? Przyznam, że kiedyś tę książeczkę miałem okazję przeczytać. Taką książeczkę miałem okazję przeczytać i na pewnym etapie mojego życia, odkrywania wiary, rozjaśniła mi mnóstwo kwestii odnoszących się do Pana Boga, do wiary, do Kościoła. Kwestie, pytania i odpowiedzi podjęte bardzo, myślę, że prostym, zrozumiałym językiem. Uważam, że nie powinniśmy się bać stawiania pytań o wiarę, o Boga, o Kościół, o to, co jest najważniejsze, tak jak nie bał się pytać święty Jan Chrzciciel. Oczywiście to wymaga od nas pokory, ponieważ przed kimś, czy też sami przed sobą przyznajemy się do tego, że czegoś może do końca nie wiemy. Ale to jest niesamowicie w odkrywaniu tajemnic naszej wiary. To, że człowiek ma w sobie pragnienie dążenia do prawdy, że chce się zagłębiać, przez to szuka, drąży, sięga po nowe jakieś opracowania, książki, różne komentarze. Ja także całe życie się uczę, ciągle aktualizuję swoją wiedzę teologiczną, czy też na przykład staram się odkrywać cały czas Pismo Święte. Chociaż przez kilka lat studiowałem Biblię w seminarium, to nadal z roku na rok staram się jeszcze coraz mocniej poznawać, coraz lepiej poznawać tę świętą księgę. Dlatego kupuję różne komentarze, sięgam po różne mądre opracowania, aby ciągle y, odkrywać, zagłębiać się y, w ten skarbiec Słowa Bożego. I tak jest przez całe nasze życie. My jako ludzie jesteśmy ograniczeni, a Pan Bóg jest nieograniczony i nieskończony i niejako nie do poznania w pełni. I całe nasze życie, cała nasza droga, nasza przygoda wiary łączy się z odkrywaniem tej nieogarnionej potęgi Pana Boga i to też będziemy robić przez całą wieczność. Ale to będzie nam sprawiać ogromną radość, satysfakcję, ponieważ cały czas będziemy odkrywać piękno miłości. I tak jak to będziemy, daj Boże, robić w niebie, tak teraz czerpmy już z tej miłości. To zagłębianie się, to dokopywanie się do tego, co jest najważniejsze, do czystej prawdy, łączy się oczywiście z naszym trudem, zaangażowaniem, z wysiłkiem, Ale im większe trudy z naszej strony, im większa ofiara, tym większa łaska ze strony Pana Boga. Zatem nie pytajmy się stawiać, nie bójmy się stawiać pytań o wiarę, a ta książeczka niech będzie pomocą do odkrywania tajemnic naszej wiary. Moi drodzy, jeszcze raz bardzo, bardzo Wam dziękuję za wszystkie komentarze, jakie zostawiacie pod filmikami. Dziękuję Wam za Wasze zaangażowanie, za Waszą niesamowitą i systematyczną cierpliwość. Dzięki Wam razem tworzymy te rekolekcje. Bardzo proszę, abyście również i pod tym filmikiem zostawili komentarze z prośbą o modlitwę, a ja ze swojej strony tę modlitwę obiecuję. I z tych komentarzy, z komentarzy, które będą pod tym filmikiem, wylosuję osobę, do której trafi to, co jest ukryte w paczce, w torebce numer dziewiętnaście. Tak więc na czas odkrywania prawdy, jaką jest Chrystus, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.